Yo, siemano ludziska, ja jestem Ruki, mam dla was mega epicką wiadomość, ponieważ ruszają globalne eventy, a właściwie jeden globalny event, który nadchodzi już za kilka dni. Jest to w sumie bardzo fajny i ciekawy news, więc możecie zostawić łapkę w górę, żeby trafił ten filmik do jak największej rzeszy osób i dowiedziała się o tym evencie, ponieważ w Polsce też on się odbędzie. Oraz w sumie możecie udostępnić na swoich tablicach na Facebooku. Jak pod tym filmikiem wbijecie pięć tysięcy łapek w górę, to oprócz tego, że film trafi do większej rzeszy osób, to ja wykonam dla was jutro jakiś ciekawy challenge, który zaproponujecie oczywiście w komentarzu. Ten event, który nadchodzi już osiemnastego lutego, będzie odbywać się stricte w Europie, więc jest to taki trochę zaczątek tego, co ma być w sumie w przyszłości, czyli tych naprawdę takich globalnych eventów, gdzie będą się pojawiać legendarne Pokemony, ponieważ nie sądzę, żeby na tym właśnie evencie pojawił się jakiś legendarny Pokemon, ale w miejscach, które macie wymienione w tej liście, moi drodzy, zostanie dodanych około dziesięć piętnaście Pokestopów, a event, który będzie osiemnastego lutego, który właśnie ma jakby uczcić tą współpracę, będzie polegał na tym, że na tych właśnie Pokestopach będzie całodobowy lure, czyli jeśli te dziesięć do piętnastu Pokestopów będzie w jednym miejscu, to będzie to tworzyło jeden z największych chyba hyper lurów na świecie, ponieważ wyobrażacie sobie dziesięć piętnaście lurów w jednym miejscu? To będzie, moi drodzy, epickie. W Polsce taki event odbędzie się w Warszawie w Arkadii, więc możecie pisać, czy wybieracie się na tego hyperlura. Śmiałbym się, jakby osoby, które się tam wybrały, złapały sobie jakiegoś Mewtwo, ale wątpię, żeby pojawiły się legendy, bo myślę, że to jest taki jakby organizacyjnie uczą się dopiero właśnie na takich eventach jak ten, który się teraz odbędzie, tego jak organizować takie większe, już naprawdę globalne eventy właśnie z legendarnymi Pokemonami. Także nie sądzę, żeby na tym evencie coś się pojawiło, ale i tak w sumie myślę, że jak ktoś ma blisko, to warto przyjechać na te dziesięć piętnaście lurów całodobowych. A tymczasem ja się z wami żegnam, moi drodzy, trzymajcie się, cześć!